Hej Dino, cześć Dina, jak się macie?
O.
Czy chcielibyście dzisiaj nauczyć się czegoś nowego?
Uhu.
Hmm, doskonale! Wiecie co robić. Naciśnijmy przycisk i zobaczmy, czego się dzisiaj nauczymy.
Aha.
Zobaczcie, to numery. Zobaczymy, co będzie następne. To piernik. Ciekawe, gdzie będziemy uczyć się liczyć. Chyba wiecie, co to oznacza. Będziemy uczyć się liczyć na piernikach w parku. Najpierw przygotujmy nasze pierniczki. Zobaczcie, jeden piernik ma dwa guziki, a drugi tylko jeden.
O.
A teraz dopasujemy ilość guzików do cyfr na tej tablicy.
O.
Czy jesteście gotowi, moje dinozaury?
O.
Okej, w takim razie zaczynamy. Dobrze, Dino, twój piernik ma jeden guzik, w takim razie umieść go pod cyfrą jeden. Bardzo dobrze, Dino. Twój piernik ma tylko jeden guzik. Teraz twoja kolej, Dina. Zgadza się, Dina. Twój piernik ma dwa guziki. Dobrze, moje dinozaury. Spróbujemy jeszcze raz. Dobrze, Dino. Ty weźmiesz piernika z trzema guzikami, a ty, Dina, weźmiesz tego, który ma cztery guziki.
O. O.
Chcesz spróbować swojego piernika, Dino? Dobrze, Dino. Tylko najpierw skończmy liczyć, dobrze?
Aha.
Dobrze, moje dinozaury. Zacznijmy liczyć. Bardzo dobrze, Dino. Twój piernik ma trzy guziki. A twój piernik, Dina, ma cztery guziki. Doskonale. Wspaniale, Dino i Dina. Nauczyliśmy się dzisiaj czterech numerów. A czy pamiętacie, jakie to numery?
O.
Zgadza się, te numery to jeden, dwa, trzy i cztery. Czy chcielibyście teraz zjeść wasze pierniczki? Oczywiście, że tak. Zatem smacznego, moje dinozaury.
Hej, Dino, jak się miewasz?
Woohoo!
Dino, czy chciałbyś się przelecieć balonem na gorące powietrze?
Aww.
Zatem wskakuj!
Uh-huh.
Wow, lecimy w powietrze! Zobacz, Dino, tam jest obręcz. Przelećmy przez nią.
Oh.
Wspaniale, Dino, udało ci się.
Aww.
Zobacz, tam jest zielona obręcz. Przelećmy przez nią.
Woohoo! Uh-huh.
Doskonale, Dino, jesteś w tym najlepszy.
Oh.
Szukajmy dalej. Żółta obręcz. Wiesz, co robić, Dino?
Oh. Huh?
Uhu, udało się!
Huh?
Lecimy dalej.
Uh-huh.
Zobacz, Dino, tam jest pomarańczowa obręcz.
Uh-huh.
Dalej, Dino, lecimy.
Oh. Uh-huh. Uh-huh.
Udało się, ale super!
Oh.
A to jest czerwona obręcz. Myślisz, że uda się nam przez nią przelecieć?
Huh? Woohoo!
Okej, musimy tylko wzbić się wyżej.
Uh-huh.
Doskonale, Dino! Jesteś wspaniałym pilotem i przy okazji nauczyliśmy się tylu nowych kolorów. Czy chcesz je powtórzyć?
Uh-huh.
Przelecieliśmy się przez niebieską obręcz, przez zieloną, przez żółtą, a także pomarańczową, czerwoną też. Mieliśmy dzisiaj super zabawę.
Woohoo!
Do zobaczenia, Dino!